Cześć wszystkim. My zaczynamy naszą wielką podróż. Dwutygodniową jedziemy do Włoch w pełen make-up, ale to tylko dlatego, że najpierw zahaczymy o wesele przyjaciół, a jutro z samego rana dziadek jako kierowca, a my pewnie za bardzo nie pojedziemy. Tutaj Loki. Anula, pokaż Anula swoje włosy weselne. Są Loki. Ja nie wiem, czy ktoś taki wystrojony kiedyś jechał kamperem, jak myślisz?
Nie.
Nie, nie widzę, tato, nie widzę, no.
Także jedziemy na razie na Zegrze, mamy 2 godziny jazdy. I ruszamy.
Gdzie babcia?
Jest babcia.
Ale nie widzę.
Sprawdzę tylko, czy... A kluczyk Jędka od domu?
Ja mam swoje w torebce.
Dobra, a zobacz tamte na moje.
Już podłogę zrobioną w kamperze, super dywanik, jest milutko.
Babcia.
Weź tam wycieraczkę popraw, bo tak.
Daj mi Ale miałam
Wreszcie pierwszy raz mamy ogarnięte, poukładane. Proszę bardzo.
Może wyciągnij spod tej nogi, to będzie.
Babcia, zobacz.
Tutaj mamy sztućce, szafka z przyprawami, kawą Nespresso.
A jest babcia.
O tak. Jeszcze skorzystam, póki nie jedziemy.
Babcia, jakie masz hasło?
Naczynia kamperowskie, czajnik. I tutaj tak to sobie wszystko ustawiliśmy. Tutaj mamy fajny koszyczek z Ikei, który nam wszystkie środki czystości mieści.
Ale z bramy zamknąłeś? Zamknięte.
Tu nasze łoże, główna sypialnia.
Jedź, jedź, zważymy to.
Również te koszyki z Ikei i mamy telewizor.
Sekunda, wjeżdżamy i wyjeżdżamy. Musimy wiedzieć ciekawe co tak naładowani, że ile ma?
Drugi telewizor jest tutaj.
Dwójkę.
I teraz pokażę. Tu jest nasza szafa. Kibelek to nasza szafa.
Dwójkę ma ciśnienie.
Na relingach z Ikei powiesiliśmy jedno.
Mówiłem ten. Kliny tam. No kurde, idealne, człowiek. Będzie potrzeba, to się upewnię.
A tutaj w prysznicu mamy też z Ikei szafki.
Prawo i
Nie te szafki, takie wiszące półki do szafy. Także mamy super pochowane wszystko.
jedź na kieszeń. Dobrze? Ładować ci dać wolniej.
Ale?
Jedź, jedź.
A w głównej szafie też koszyczki z Ikei nam się sprawdziły. Dziadki to jakoś nic nie nabrały ciuchów.
Ja jestem.
O, i też tutaj jest ta półeczka.
Elzą?